Tego nikt nie spodziewał się po Iwonie z Sanatorium, ślubny marsz zdawał się zapowiedzią długich lat szczęścia. Dziś, rok później, Iwona i Gerard z Sanatorium Miłości muszą zmierzyć się z rzeczywistością. Czy ich miłość okaże się wystarczająco silna, by przezwyciężyć pojawiające się trudności i nowe wyzwania? Iwona i Gerard miłość po latach. Gerard Makosz i Iwona Mazurkiewicz poznali się podczas drugiego sezonu programu Sanatorium Miłości. Od pierwszych chwil kręcenia zdjęć była między nimi widoczna chemia, ale ich związek nie był usłany różami. Przeżyli wiele wzlotów i upadków, a nieporozumienia były nieodłączną częścią ich relacji. Dopiero po zakończeniu programu mogli w spokoju budować swoją przyszłość. Para postanowiła zamieszkać razem, co było dowodem na to, że ich relacja rozwija się pomyślnie. Ich miłość zaowocowała zaręczynami, które odbyły się w niezwykłym miejscu, Zamku Królewskim w Niepołomicach, doskonale znanym widzom programu Sanatorium. To właśnie tam, 10 lipca 2021 roku, w 81. urodziny Gerarda, mężczyzna oświadczył się swojej ukochanej. Potem przyszedł czas na ślub, a następnie na wspólne budowanie szczęścia, które dokumentują na popularnym profilu społecznościowym Emeryci nie emeryci. Dzięki niemu możemy na bieżąco śledzić ich piękną historię miłości. Zresztą internauci też nie szczędzą słów sympatii i miłości w kierunku pary. Ceremonia zaślubin odbyła się 5 sierpnia 2023 roku w Zamku Królewskim w Niepołomicach, czyli dokładnie tam, gdzie zakochani zaręczyli się. W tym szczególnym dniu z nowożeńcami świętowało ponad 70 osób, w tym pełna uwielbienia dla nich Marta Manowska. W jednym z wywiadów zdradzili sekret swojego udanego związku – otwartość na emocje. Nie boją się mówić o swoich uczuciach, nawet tych negatywnych. Dzięki temu unikają gromadzenia żalu, który mógłby doprowadzić do poważnych kłótni.
Ich codzienna interakcja pokazuje, jak ważne jest dla nich wzajemne zrozumienie. Niedawno świętowali pierwszą rocznicę ślubu i przed celebracją zamieścili taki piękny wpis. Nowa rola Iwony z Sanatorium, teraz kolejny pozytywny news w życiu pary zakochanych i nowa rola dla Iwony, będzie współprowadzącą programu A kto nam zabroni? Emitowanym na kanale TVP3 Katowice, który skupia się na aktywnościach seniorów w różnych zakątkach Polski. Niestety nie ma miejsca dla Gerarda u jej boku. Pozostaje mu widownia. Internauci niezwykle ciepło wypowiadali się na temat nowiny.